Dzień dobry, tu Pan Kartofel, to już będzie piąty odcinek z naszej serii Fireboy and Watergirl. E, obok mnie dalej siedzi Remi. Remi, przywitaj się.
Siema.
E, Remi się przywitał, więc jest dobrze. No, jeszcze tu siedzi. E, będzie ze mną dalej nagrywać tą serię. E,
Inne może też.
Inne może też, jeśli znajdę na dwóch playerów. Albo on znajdzie. Dobra, e, no, no to dokończamy nasz od... No właśnie, dokończamy to, tam, gdzie byliśmy. Wtedy C dostaliśmy, to tu teraz będziemy. O, to chyba trochę trudniejsze będzie.
O kurde. Będzie z lataniem. I believe on the floor. O, latam. Ja latam, a ty nie. Ty nie potrafisz. Szybko. To, to jest za łatwe.
No.
What? What? Eee, eee, lol. Tylko dla ciebie jest najtrudniej.
Czemu?
A nie, w sumie łatwiej. Sam nie wiem. Ja dłużej. Eee, what? O, dobra. Chodź. No chodź.
Jak nie było to?
Patrz.
Dobra, udało mi się. Byłem pierwszy.
Nie.
No dobra, może Remi był pierwszy.
Myślałem, żeby ci pokazać. No. Co za sprawca.
No dobra. C dostaliśmy za to. Teraz te dwie tu plansze przejdziemy. A potem z tego i te trzy.
Mm.
Potem y, tą i te trzy. I tą i te trzy i to będzie koniec tej serii.
No, możemy wszystko przejść. Może.
Nie, nie.
Ale nie. Eee. Um. Włączyć? To jest woda.
Ups.
A ty jest jeszcze ogień.
Ups.
Dobra, to tak zrobię. Tylko nie wiem po co. A jak to... Czekaj, czekaj. A jak to zmienię? A, spoko. Nie, trzeba to zmienić. A jak ci zrobię tak? A, dobra. Rozumiem. Rozumiem, tak. Tak, ja to rozumiem. Było już dobrze przed chwilą. Tak.
O, tak.
Ale chyba tam słońce musi być, wiesz?
Przecież jest.
A wiem, czekaj. Nie, nie wchodź tam.
A.
<laughs> Tam jest woda. Ale spoko. Ja tam wejdę. Czekaj, zostań tam na dole, na dole. A ja pójdę do tego. Do góry.
Okej.
Okej. Lol. Lol, lol. E, co ja zrobiłem?
Dobra, dzięki. Zamroziłeś wodę na kamień?
Okej.
Poczekaj na mnie.
What?
What? O, wiem. Nie, nie. Nie idź do góry jeszcze. Zostań tam. O, patrz. Czekaj.
To żółte musi być tam.
Um, co jest, mam z tym zrobić? Co? Ej, z tym. O, zostaw. Um.
Nie zamieniaj mi tego w wodę.
O, tak.
Prawie było.
Lol, to się nie zamieni.
Jeszcze trochę.
Nie zamieni się. A muszę tam. To, to się chyba nic nie robi.
No, wiedzę.
No. What? What?
No nie wiem dokładnie.
Czekaj. A weź tam to na dole. A. Nie wiem.
A, nie wiem.
Co? <laughs> Nie rozumiem tego. Na pewno coś wie, ale...
Może weźmiemy help.
Dobra. <laughs>
Dobra, bierzemy help.
Tak. No za kasę, no nie lubię cię. <laughs>
Ojej, no co ty skąd? No.
Na początku dobrze robiliśmy.
Na początku.
No tak jak wtedy. No tutaj.
Okej.
Tak jak robiliśmy.
No najwięcej.
A ze tym światłem co trzeba zrobić? No te, też, tak.
No.
Nie, ty idziesz?
Oj, co niby z tym trzeba?
What?
A.
Okej. A, bo to się odbija od tego, spoko. Dobra, to już, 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 już.
Dobra, dobra, to koniec. Okej.
Mamy pieniążki.
Dobra, to...
Już, już, naciśnij na ekran.
Okej.
Spoko. Już tam idę.
Dobra, nacisłem na ekran.
Jeszcze mamy czas. No, naciśnij na ekran.
Znowu muszę nacisnąć na ekran.
No.
No, nacisnąłem.
Dobra jest. I tak decydujesz.
Hepsz, hepsz.
Hep.
Hepsz.
Hep, hep. Hep. Hep, hep. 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 Hep, hep, hep. Nie, to nie to.
To ja to będę nakręcać.
Hep. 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 Trzeba to przesunąć.
No wiem.
Jej! No. Jej!
A, byłem pierwszy, ha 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 ha.
No.
Ups. <laughs> Ups.
No i co psujesz im, idiot?
No już naprawiam. <laughs> Nie wyjdziesz. Dobra.
Ale ja już jestem w drodze, ha. I ci pieje. E. Dobra, jak na razie dobrze nam idzie, mamy C z tego. No.
Ile nagrywamy?
Już prawie siedem minut, no.
Dobra, cześć. Nagrywam dalej.
Dobrze, teraz będziemy przechodzić tą planszę, jak mówiłem. O, to jest trochę trudniejsze.
Fuck. A nie będziemy robić i tak helpu. Bo po co? Idziesz. <laughs> A to jest na czas.
Tu przejdziesz chyba.
What?
O, fajnie.
No powiem ci drzwi.
Ale ja tam nie przejdę, ej, mózgu.
Dam, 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 dam.
Musimy restart level, idiot.
You are the idiot. A i tak tam nie wejdziesz. Więc po co ten restart? Po prostu.
No bo musisz zmienić. No tu i szybko biegnij, żeby zmienić tą dźwignię.
Nie, to jest zbugowane.
Jak? Przecież zdążyłem, o co ci chodzi.
Powinien, powin, powinieneś umrzeć. Uważaj, nie wpadnij tutaj.
Chypsz.
Hep, hep. Uważaj, tam jest lawa. E, chyba ty musisz tą stronę wejść, wiesz?
A niby jak.
Nie wiem, jakoś.
To musisz coś tu... A, musisz prze ten, żeby się spaliło.
Spoko. Pam, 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 pam.
Dobra, biegnę.
Masz.
Oj. Trzeba to przestawić, tamtą dźwignię.
No wiem. Ty przestawisz?
To musisz tu przyjść.
Ja muszę przestawić? What?
Musisz mnie wypuścić, mózgu.
A jak? A, dobra, znowu.
Musisz tu przejść.
A, dobra, już, już, już wiem. E, teraz muszę...
No to idź.
A, dobra, już się zamroziłem, no spoko.
No dobrze jest zrobione.
Dobra, nieważne, już, już idę, już idę, sorry.
Tak, no.
No. No jeszcze można nagrywać, no. Chwilkę.
Nie. Dobra, e, to już jest koniec piątego odcinka.
No dobra, już się żegnam.
E, ja się żegnam. E, Remi.
Pa.
E, Remi też żegna. Jak sami słyszeliście. E, dziękuję za oglądanie. Proszę o łapki w górę. Do widzenia.